Sędzia sądu apelacyjnego wydał wyrok skazujący za moje wypowiedzi w kościele oraz w chrześcijańskiej protestanckiej telewizji i powiedział, że ten wyrok ma posłużyć temu, bym nie czuł się bezkarny. Inaczej mówiąc, bym się zaczął bać mówić o tym, co myślę, co mówi Biblia i tak dalej. Warto się zastanowić, czy to jest dobry postulat, czy sędzia ma prawo zastraszać człowieka, obywatela, chrześcijanina, pastora w <clears throat> dziedzinie tego, jakich on słów dobiera do wyrażenia treści, bo sędzia bardzo jasno powiedział, że treści, które ja mówię, nie podlegają sądowi, czyli ja nie nawołuję do nienawiści, nie nawołuję do jakichś przestępstw i tak dalej, czyli wszystko, jeśli chodzi o treść, którą ja przedstawiam, to jest to dobre, przynajmniej w świetle kodeksu karnego nie ma się tam czego przyczepić. To jasno stwierdził sąd apelacyjny, no przynajmniej tyle dobrego powiem, ale powiedział, że moja kultura wypowiedzi sądowi się nie, kultura słowa mu się nie podoba i dlatego potwierdza ten wyrok pierwszej instancji, żebym ja się zaczął bać, no i zmienił, nie wiem jak, tę kulturę wypowiedzi, bo na przykład nie wolno mi według sędziego używać słowo idiota czy zidiociały, nie wolno używać słowa tchórz, a no jak wyrazić, no jak ktoś jest tchórzem, to jak wyrazić to, że on jest tchórzem, nie? Czy co, odważny inaczej mam mówić, czy jak, nie? Taka ma być kultura słowa, kto by takiego bełkotu słuchał, nie? Powiedziałem wczoraj o 18, że pokażę wam analizę krótką listu do Rzymian 11, 13 rozdział. Tam jest o tym, żeby jaki chrześcijanin ma mieć, czy jaki człowiek ma mieć stosunek do władzy państwowej. Jest rzeczywiście, żeby się bać sądu, policji, władzy państwowej, ale tylko w jednym przypadku. Jeśli jesteś złoczyńcą, jeśli jesteś wolnym człowiekiem, nie wolno ci się bać władzy państwowej. I wszyscy to widzą, że rzeczywiście taką chrześcijańską postawę ja reprezentuję. Jakby ktoś chciał zobaczyć moją mowę końcową, zapraszam na nasz kanał. Do zobaczenia.